Elo, mordy i wariaty. Jestem u kogo? Przedstaw się ładnie. Chodź tutaj, nie chowaj się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy u Wixona. Będziemy robić plastrowanie.
Dzień dobry, witam.
No co, lecimy. Najpierw zrobimy łączenia, nałożymy masę, wkleimy siatkę i potem lecimy cały sufit. Jesteś na to gotowy?
I am. <laughs>
I tak, moi drodzy, prawidłowo zatapia się siatkę, a nie przyklejać na sufit bez masy. Ktoś mnie tam wczoraj pytał w komentarzach pod filmem, czy w Anglii używamy tej samej masy do wtapiania co do finiszu potem na tym. W Anglii tutaj mamy plaster MultiFinish. Do płyt mają jeszcze jakiś inny board finish, ale to tam tego nie używamy, zawsze plastrujemy. Używamy multifinisha i na łączenia, i na wykończenie to samo idzie, więc nie mamy za dużo tutaj filozofii w tej robocie. No i tak, lecimy.
Przeciągnąć to jeszcze, czy już?
Co mówisz?
Przeciągnąć to jeszcze, czy wtopić już?
Czekaj. Wtapiaj, wtapiaj śmiało. Nadmiar co ci wyjdzie, to po prostu ściągniesz, nie? Dobra. No i tego typu, jak to mówi Tiger Bonzo. Lecimy. Dobra, moi drodzy, taki mamy progres. Dwie warstwy nałożone na sufit, leciutko przeciągnięte. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, ale już to jest gładkie, a jeszcze nie jest gładzone, więc musi to sobie troszkę podłapać i jeszcze to wyciągniemy lepiej. Ale w międzyczasie już się weźmiemy za ściany i tutaj na ścianie już sobie będzie Krystian naciągał i próbował sam robić, bo już mu to coraz lepiej idzie, także działamy. Au! Co? Lecimy, nie? Jesteś gotowy na to?
A jak?
Myślę, że po tym, co zrobiłeś na suficie, jesteś gotowy, żeby już z tym zawodowo robić.
Żeby zepsuć następną ścianę.
Siateczkę tak samo kleimy tutaj na masę. Ja na razie Ci tutaj górę zrobię, nie?
No.
Przygotuję, tu już sobie potem polecisz ścianę.
Dobra.
Jesteś na to gotowy? Jesteś.
Jestem.
Dobra, no to lecimy. Widzicie, sufit już, jak to się mówi, nam dochodzi. Wiem, że to dwuznacznie brzmi.
Ale musimy jeszcze poczekać, zanim finalnie go zagładzimy, bo jeszcze jest miękki. Pierwsza rzecz, że nie ma tu ogrzewania, druga rzecz, że jest potwierane, nie?
Mhm.
Więc chwilę to potrwa.
Przeciąg jest, jak to się mówi.
No i temperatura też taka jest.
Ale już można się przyglądać w tym suficie. Ja już jestem zadowolony, a majster mówi, że jeszcze musi to wykończyć. Musi być picuś glancuś.
Musi być pituś glancuś. Także mam nadzieję, że ten filmik zachęci Was, którzy jesteście w Anglii, żeby spróbować tego. Jeżeli macie coś w domu do zrobienia, żeby się tego nie bać.
Tak jak ja. <laughs> No, spróbuję zaraz ścianę, to zobaczę, czy...
No powiedz, no nie ma się czego bać, nie? Nie ma się czego bać.
<laughs>
Wiesz co, tam gdzieś ta szpachleczka była. Ta moja.
Szpachelka?
No.
Dobra.
Żeby... Chociaż czekaj, może mi się to uda tą. Już jedną kolę wypiłem, to już tak ręka nie chodzi, wiesz? Już się lepiej robi.
Pierwsze nerwy poszły na bok.
Tak. Tutaj jestem ugoszczony za każdym razem, jak jestem.
Chlebem i solą.
Chlebem i solą. Także. Dobra.
Tacy goście się nie zdarzają na co dzień, także
Jacy
trzeba...
youtubery, kurna. Za 500. Dobra. Tą taśmę sobie sam wtopisz, ok?
No, no. Ja sobie dojadę do domu, tylko tam mi to u górę, jak możesz, to wyciągnij.
No. No. Tutaj na razie to może tak zostać, jak jest. Wiem, że to mnie to też na początku raziło, jak sam robiłem, że mi tu linie zostają. Chciałem wszystko od razu robić, ale tego nie róbcie, bo to nie ma sensu.
No, ale...
Te linie mogą zostać, nawet jak będziecie drugą warstwę ciągnąć, też będą linie. Dopiero później, jak już finalnie gładzicie, to to wszystko znika. Tym się nie przejmujcie. Wiem, że to razi w oczy, ale tym się trzeba po prostu nie przejmować. A jak ktoś w Polsce jest, to ostatnio taki kanał, który jest bardzo znany w Polsce, co dziś robimy, też właśnie użyli multifiniszu w domu. Także możecie do nich wpaść tam, zobaczyć, jak oni to robili, bo fajnie im to w miarę wyszło. Także zapraszam. Tu się Wam teraz wyświetli nazwa tego kanału. Możecie tam wpaść, suba zostawić. To są jedni z nielicznych, którzy tak samo wsparli nasz kanał. Wspomnieli o nas u siebie na kanale, za co im bardzo dziękujemy. Dobra, myślę, że możesz lecieć. A daj mi jeszcze tą szpacheleczkę, jeszcze to tu troszkę przeciągnę. A tam trzeba więcej troszkę materiału. W którą stronę ona jest wygięta? W tą stronę. Tutaj trzeba więcej materiału dać troszkę.
O, tak. I tu może o, rączka troszkę chodzi. A to... Dobra. Działaj, panie.
Dobra. Niech po Anglii patrzy, jak tu papudrok robi.
Lecimy. Jaki papudrok. Fachowiec. Dobra, ja sobie polecę tą ścianę tutaj.
Dobra.
Obok ciebie. O, możesz powiedzieć tutaj, co trzeba zrobić, jak się ma mokry plate. Nie wiem, czy widzieliście.
Trzeba warstwę zrobić, żeby nie spadało.
Tak jest. Natrzeć sobie plastrem, jak macie umyty, śliski, żeby wam nie spadało z tego. I lecisz, panie.
Au. <laughs>
Patrz tutaj, zobacz, coś ci pokażę, widzisz? Jest szpara, nie?
Jest, ja wiem.
Tu trzeba zawsze więcej materiału nałożyć, żeby sobie to wyrównać, nie?
Ja wiem. Ja wiem.
To zawsze jest, jak się narożniki obsadza, to ci potem
No, no. Ja wiem, że jest, bo ta ściana nie jest idealnie w pionie. Lekko ucieka, także ja wiem. Ale tak sobie myślałem, że właśnie da się to wyciągnąć na tym narożniku.
da się to wyciągnąć na plastrze, nie?
No.
I tutaj co będziesz robił? Będziesz robił jakieś listwy przypodłogowe? Płytki kład?
Płytki będą na podłodze, a pewnie jakieś skirtingi, no. Coś sobie zrobię, no.
Skirtingi, no. No to spoko.
Ale elegancko jest. Sebastiana ściana wygląda jak już skończona, a moja jeszcze nie zaczęta.
Tak. <laughs> Jak skończona.
Po tym samym etapie.
Masz.
Nie, źle robię. Nie ten kąt.
Troszkę większy kąt zrób.
Tak, nie?
O.
Nie wiem, czy tu się nie powinno tak robić?
Bez znaczenia. <laughs> Tak, żebyś za bardzo nie ściągał materiału, nie? Tylko tak, jakbyś go chciał pogładzić.
No, no.
O. No. No i picobello.
Przeszłem kurs.
Jesteś, chłopie, już jesteś wytrenowany, żeby robić plastering.
No.
Nie jeden Anglik już by się zawstydził.
Uwierz mi, plastry, które widzieliśmy już w naszej karierze w Anglii, które były robione przez profesjonalistów, to...
No ale oni tylko to robią na co dzień, nie? To powinni być w tym dobrzy, nie?
No ale nie mówię, że dobre, nie mówię, że dobre, że zjebane plastry.
Nie.
<laughs>
No. Tu trochę brakuje materiału.
Ale druga warstwa też przyjdzie jeszcze też.
To zostawi to?
Znaczy możesz dać, no ale
No ja wiem, ale...
drugą warstwą i tak być to.
O, spadło. Dobra, zostawię to, bo to...
Także myślę, że twój finish, który wychodzi teraz, już jest o niebo lepszy niż niektórych profesjonalnych Anglików. To robią.
Ja się z tym nie zgodzę.
No ja ci mogę potwierdzić to.
Ale podoba mi się to.
Mi też.
Fajna robota.
<laughs> Dobra, damy temu chwilę, bo nie będziemy lecieć wszystkich ścian, żebyśmy mogli sobie dobrze narożniki zrobić, bo jak teraz tu polecę, ty polecisz tu, czy ja tu, czy ty tu, to narożniki sobie popieprzymy, nie?
No ja wiem, to zaschnie.
To musi troszkę złapać, wtedy jest łatwiej, jak pędzel weźmiesz, przejdziesz pędzlem i packą.
Mhm. Mhm. Ale tu żeś ładnie zrobił ten narożnik. Ja pierdolę.
Packą. <laughs> No normalnie, no.
Szokiem. Dobra. Myć graty? Nie.
Tak, przemyć graty i ten plaster mamy w miarę mokry, nie?
Dobra.
To jeszcze go użyjemy.
No.
Trzeba temu chwilkę tylko dać. A ja w tym czasie może się za sufit wezmę, jeszcze go pogładzę, wiesz? A tu jest kosa. Koso, kosa. Oj tak. Tak mi rób. I teraz już nic nie zostaje na narzędziu. Wszystko jest tylko gładzone. Do szkiełeczka. No. Teraz to już zaczyna to wyglądać. Nawet nie trzeba za bardzo dociskać. Tylko ciągniemy i jest git. Jeżeli by Wam troszkę za bardzo złapało, to już nie wyczujecie momentu, jest troszkę twardsze. Można wziąć taki psikacz z wodą, popsikać sobie, ściągnąć. Tak samo jest gąbeczka, którą Wam pokażę. Taka gąbeczka. Możecie wziąć to troszkę poprzeciągać gąbką, zrobią się rysy z tego, ale to i tak potem wyrównacie, nie? To robiliśmy właśnie na suficie wczoraj z Markiem. Także wszystko jest do odratowania, jakby Wam za bardzo związało. No i tyle. Co myślisz o tym wykończeniu?
Brak mi słów.
Świeci się jak psu jajka, nie?
Psu jaj.
A jak to się fajnie ciągnie teraz, nie?
No, nic nie zostaje już na tacy.
Szok, no.
Nie no, będzie pięknie. Tak czuję.
Także jak będziecie chcieli zobaczyć najlepszy plaster w okolicy, zapraszam tu w moje skromne progi. Mogę pokazać, jak chłopaki robią robotę. Źle przygotowałem.
No, teraz jest tak. Jeszcze jak to bardziej złapię, wezmę małą packę i małą packą jeszcze to.
Mhm. To
Dobra, żuczki. Sufit gotowy. Tak to wyszło. Kamera tego nie odda, bo to no widzicie cały czas takie jakieś cienie tutaj na tym ten. To jest gładziutkie jak pupcie niemowlęcia. Więc kamera tego nie odda, jak to wygląda, ale jest naprawdę picobello. I teraz lecimy te dwie ściany, tu już jest pierwsza warstwa. Teraz Krystian miksuje drugi ten. Miksuje drugi miks, no. Masło maślane. Polecimy drugą warstwę i jak zostanie, to tą ściankę zrobimy, tą jeszcze, żeby już było co dalszego naciągać. Zejdzie nam się tu pewnie cały dzień, żeby to zrobić, ale będzie to pięknie wyglądało. Jestem bardzo zadowolony. Tu patrzcie, majster miksuje.
Au! <laughs>
Tak się robi. Chodzi o to, żeby właśnie pokazać wszystkim, że ta robota to nie jest nic strasznego, bo większość ludzi się boi.
No właśnie.
Właśnie, większość ludzi z Was się boi, którzy są w Anglii i chcą to robić. Nie ma się czego bać. Także co myślisz, jak do tej pory?
Zobaczę, jak na drugi raz mi pójdzie.
No ale jeśli chodzi o sufit, o finish, jesteś zadowolony z tego, czy
No bardzo, bardzo. Ja myślałem, że to tak nie wyjdzie.
myślałeś, że będzie gorzej, nie?
No, no.
No.
Myślałem, że to będzie trzeba się na tym spuszczać, naprawdę to głaskać i ten, a no jeszcze szlifować, ale tu nic nie jest do szlifowania.
Jeszcze szlifować później.
Dwa razy przejechałeś tym dizakiem dużym i szok. Ja jestem w szoku.
No teraz wystarczy, jak wyschnie, że to zagruntujesz i tyle.
No.
I możesz malować na to. Bez problemu już. No i tak to leci w tej Anglii naszej.
To będzie najlepsze pomieszczenie w moim domu.
<laughs>
Kanciapa. <laughs>
O. A, w ogóle to ty kupiłeś ten dom. To jest twój dom.
Tak.
Więc on nie robi dla komuś tego tutaj, tylko robi sobie, kupił ten dom. W fajnym miejscu mieszka, w fajnym mieście, Cheltenham. Bardzo znane miasto w Anglii, bo tutaj są wyścigi koni.
Racecourse'y. Mhm.
To na cały świat jest znane tutaj. To jest chyba jedno z najlepszych miejsc, nie? Takie posh.
No, dużo ludzi o tym wie, no.
Jak są wyścigi, to ja widziałem, helikopterami przylatują ludzie bogaci.
Mhm, mhm. I to blisko mamy, nie?
Także fajne miasto, fajna chałupa, duża, bardzo duża, za fajne pieniądze, bo ile cię wyszedł dom?
No.
250 tysięcy?
250 tysięcy.
No, czy to są bardzo dobre pieniądze, także Warto kupować domy w Anglii, jak są za taką kasę. Bo...
Jaskinie, nie domy. <laughs>
Ale coś ty. Nie jeden by chciał mieć taki dom. Także no.
Dużo pracy.
Ja bym na przykład chciał mieć taki dom.
Dużo pracy.
Dużo pracy i dużo, jak to się mówi, odmawiać co musisz, zanim kupisz.
Wszyscy.
Ale potem jak kupisz, to tak, to jesteś zadowolony.
No. Małymi kroczkami.
Dobra, lecimy dalej.
Kielonkę tylko przyniosę do nakładania.
Tak, kielnię nam trzeba.
No, teraz rzadki taki, nie?
No, nie, jest ok. Fajnie się będzie rozciągało.
Dobra. Nie wiem za bardzo jak sobie tak dawać. Jak sobie na packę. Jak ty robisz?
Ja często robię tak, jak tu mam klubkę, to tu od góry.
Aha, dobra.
Odtąd, nie? Ja nie wiem, w którą stronę przechylisz. Nie tak, tylko ja sobie tu odtąd biorę. Pokażę Ci, zobacz.
Dobra.
Nałożę sobie tu. Tylko poczekaj.
Posmaruj masłem.
Zrobię sobie grunt. Tak, widzisz?
No.
Przechylam tak i tak biorę.
No. Aha, dobra.
Nie? Tylko musisz szybko, żeby ci nie spadło, nie?
Wiem, co chodzi. No. Tak. Nie.
Jak ci jest wygodnie? Ja tak trzymam, zobacz, packę.
Tak trzymasz, a ja trzymam. Tak trzymam.
Na odwrót.
Tak.
Patrz. No, tak samo.
No, tak. Ja się boję, że mi spadnie.
No to możesz od spodu.
No, to ja tak robię, ale to mi spada.
O, to bez znaczenia jest. Bez znaczenia. I lecisz. Patrz. Chodzi o to, żeby jak najbardziej taki kąt. O.
A taki malutki.
Trzymasz, nie dociskasz za bardzo i tylko tak ściągasz.
Mhm.
Widzisz? Tak.
No ja to tam źle przygotowałem, dlatego.
Tutaj jest dziurka, to możesz zarzucić i tak samo ściągasz.
No. Mhm.
I tym sobie już robisz na gładziutko, jak widać, nie? Tu masz kabel, to sobie do kabla dojedziesz, możesz sobie z góry pociągnąć. Tutaj, proszę.
Mhm. Dziękuję. <laughs>
Próbuj, ucz się.
Ucz się, młody, bo ja wiecznie żyć nie będę. <laughs> Nie, trochę za duży kąt, nie?
No, troszkę za dużo.
No i tylko tak leciutko, żeby wyrównać, nie?
No.
Jak jakieś dziurki są, to sobie dołożysz. I patrz, tobie się nawet ręce nie trzęsą, bo mi to łapy chodzą jak...
Mi za to co innego się trzęsie. <laughs> Ze stresu.
Tu nie ma żadnego stresu. Bardzo dobrze to robisz. Chłopie. I to tutaj fajnie będzie widać na kamerce. No jasne, że tak. No i kosą ładnie proszę wyciągnąć.
O, co?
Nie dociskać za bardzo, tylko właśnie zacznij od góry, nie?
Aha. Od góry w dół.
Od góry i wiesz, przyłóż ładnie do rogu i tak powolutku wyciągnij ten rożek.
Aha. Dobra.
Dociśnij fajnie tam. Widzisz?
Tam jest za mało chyba.
Widzisz? Bardzo ładnie robisz. To jest pierwsza warstwa, pamiętaj, nie?
No właśnie. Nie ma co się miauczyć.
Tak.
O kurwa. A wycierasz ten? Wycierasz ten plaster z tego lizaka, czy nie?
Nie. Nie, jak trzeba, to go używam, żeby dołożyć, nie?
Aha. No ale zobacz, co ja tu mam odjebane.
Co zobacz, nic nie jest odjebane, jest zarąbiście, chłopie. To jest pierwsza warstwa, musisz pamiętać, że to jest pierwsza warstwa.
No.
Pamiętajcie, że to jest pierwsza warstwa, nie wiem, czy to widać. Niech spojrzę. Coś tu się przesunęło.
Nie? Na ciebie.
Słabo widać. Teraz widać. To jest pierwsza warstwa, więc się tym nie przejmuj, że tam jakieś są nierówności, bo druga przyjdzie. Podeschnie pędzelek po rogu, tak jak tu zrobiliśmy, i będzie picobello, mordo.
Patrz, jak ładnie zrobiłeś. Tylko trochę przejechałem.
No <laughs> kurwa, ja wiem, że ty tu przyjechałeś trochę.
No.
Tu trochę, nie? Zjebałem za mało, nie?
A to nie, to nie jest, to jest nic. Troszkę psikniesz wodą i to ściągniesz i będzie picobello.
Aha. Zajebisty ten plaster, nie?
Pędzlem zrobisz i
A pierdolę.
jest zajebiście. Panie, to trzeba pokazać teraz.
To mogliby...
Tutaj fajnie lampa świeci. Kurna, świeć tak, żeby było lepiej widać. Patrzcie się, jak jest ładnie równo. Widzicie to? I co? Gładź, no fajnie, gładź też fajnie robi. Ale plaster też może być fajny. Także tutaj mamy pierwszą warstwę, tu mamy pierwszą warstwę, tam są dwie. Tu już jest gotowe, ta jest gotowa. Tu musimy założyć drugą, tu drugą i ta ściana zostaje na sam koniec, koło okna ze szpaletą. Także to będzie koniec dzisiejszego dnia, całej pracy, całej rozmowy na temat plastra, multifiniszu, skimmingu, jakby to nie nazwał. Tu jest kapkę dziura, ale to jest dopiero pierwsza warstwa. Także to wyciągniemy. Jest zarąbiście, ludzie. Patrzcie. Patrz, majster tam stoi, coś cyko na telefonie.
Au!
Au. Ta. Która jest godzina? Koło piątej?
Gdzie? Dalej.
Dalej?
Dalej.
Koło szóstej?
Zaraz ci powiem.
No. Czekaj.
Za 27.
O kurna, za 27. Troszkę nam zeszło, no bo fajnie się siedziało, odpoczywało. Ale prawie to mamy, pany. Została druga warstwa tylko na tej ścianie i tyle. Ale patrzcie na to, jakie narożniczki wyszły ładne. Wszystko równiutko. Picuś glancuś, świeci się jak psie kulki. Czy jesteś zadowolony z mojego wykonania?
O panie!
Z naszego wykonania, przepraszam.
Nie, z twojego.
Z naszego, bo robiliśmy to razem.
Ja tu tylko obserwowałem. Ja jestem w chy zadowolony. Nigdy takiego plastra nie widziałem, żeby takie narożniki były tak wykończone. Sebastian ma pojęcie o robocie, o plastrze. Polecam. Bardzo polecam. I tu miała być kanciapa, ale ja sobie tu chyba zrobię salon albo łazienkę. <laughs>
<laughs> Dobra, lecimy. Ostatnia warstwa tutaj na to. Wyciągniemy to. I co, sprzątanko.
I parapetuwa.
I parapetuwa można robić. Cały dzień zeszło, no bo co, nie śpieszyliśmy się, nie?
No nie, no było siedzone.
Na spokojnie. Na sufit też troszkę zeszło, żeby go wygłaskać. Tutaj wszystkie ściany już są gotowe, ta lampa świeci, wszystkie ściany już są gotowe.
Ciężko, tak. Odbiór był.
No, odbiór był lampą smugową.
Odbiór był.
Sprawdził wszystko.
Także wszystko, każdy...
Mówi, no to mi się nie podoba, no ale... <laughs>
Ja tylko chodziłem z tą latarką i sprawdzałem.
Tu jest pierwsza warstwa tylko, nie?
No.
Ale no jest.
A będzie też efekt zarąbisty, jak to wyschnie, nie? Ale to już wygląda jak lustro.
No. Nie, jest naprawdę spoko. Jestem zadowolony bardzo.
No. A ja 3 razy.
Bardzo, bardzo. Dobra, no to co, lecimy dalej, nie?
A jak?
Au.
Au. Gościu, kierowca tira. O, do mycia.
Nie.
Mam zrobić.
Dokończyć.
O kurwa.
Czyń honory. Koniec roboty.
Dobra, ale... Wykaż się, synu.
Synu.
Czyń swoją powinność.
Oby moje lekcje nie poszły na marne.
Ucz się, bo ja wiecznie żyć nie będę, powiedz. Gówniarzu. <laughs> Ja wyszłem z sprawy. Ten spadnie. Dużo.
Ale leci.
Ale urwał.
Ale to było dobre. No i bardzo ładnie. Nie trzeba ci mówić, jak można nabierać na packę. Sam dobrze wiesz. O, no. To, co teraz zrobiłeś, to jest tylko i wyłącznie odpowiedź na to, że nie trzeba cię uczyć, jak się postępuje z packą, nie?
No, szkoła Messy Builders. No a dzięki komu to wszystko?
Nie wiem.
No, ja wiem. Dzięki temu panu, co do mnie odpowiada.
Ze skromności powiem, że nie wiem. Nie, no widać, że masz doświadczenie w takich rzeczach. Coś już tam robiłeś.
No, robiłem. Pod siebie.
Także taki skromny, ale widać, że coś tam
Takie ładne, takie małe to ja mogę robić.
coś było robione. Patrzcie się, co się stało. Jakiś kurna pokój w glinie obłożony. Dzisiaj kładliśmy glinę na ścianę. Razem z kim?
Krystianem Wiksonem na YouTube.
Czyli kim jeszcze na TikToku? Z Wiksonem, czyli tu widzicie nazwę, możecie wpadać i go subskrybować. Wpadłem do niego, żeby mu pokój wyplastrować. Tak to wyszło. Glina wymieszana z kupą i ze słomą, jak to w Anglii robimy. Brązowa kupa na ścianę. Pięknie wyszło. Gładziutko jak co? Jak pupa niemowlęcia, nie?
Sebik zawstydził Anglików z plastrem, Pokazał im, jak to się robi po polsku i tu możecie brać przykład, zobaczyć cały odcinek na YouTube, jak to wyszło.
Tak jest. Nie ma lipy.
Wpadajcie i no, ty!
Przyłożyliśmy się, nie? Ale ty też dałeś radę, dobrze robisz.
Ty!
Dobrze chłop robi, także jak będzie plastrował u kogoś, to mogę polecić. Dobry majster.
Szkoła Messy Builders. <laughs>
Pozdrawiam. Wpadajcie na YouTube, mordy. Elo.